Witam. Pokażę Wam dzisiaj moją sympatię od firmy Lamaze, produkowaną przez firmę TOMY. To jest piękny osiołek, który nie tylko wydaje najdziwniejsze odgłosy, bo tu ma bardzo klekoczące nogi, które są świetnym instrumentem muzycznym. Wiele można do niego powiedzieć. Można się pobawić w telefon albo coś powiedzieć. Ma też nogi tutaj e, skrzeczące. No ale dobra, dobra, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Jego największy hit, uwaga! Tada! To jest tak zwane peekaboo, zamykanie oczu, ulubiona gra e, wszystkich e, Brytyjczyków i Amerykanów. Ale myślę, słuchajcie, że nawet dorosłego po prostu rozwala to na łopatki. No jest po prostu mega dowcipny, a dzieci po prostu oszaleją. Wystarczy nacisnąć na jego brzuch, aby uszy się <laughs> podniosły. Bardzo, bardzo śmiechowy. E, nasz drogi osiołek wisi sobie na takiej rączce. Możemy go przyczepić do e, wózka, do fotelika, do najróżniejszych form. Tu ma metki e, do ruszania, do badania faktur najróżniejszych kolorów, do manipulacji ręką. Ma bardzo wiele różnych kolorów i struktur materiału. Tu jest na przykład sztruks, tu jest taki polarek, tu jest atłasowa wstążeczka, tu są szeleszczące nogi, pełna, a tu jest taki też taki pluszowy welur, pełna gama kolorystyczna, dużo dźwięków, efekty symfoniczne, cudny pyszczek, cudny nosek, no i ten przyjaciel może wszędzie z dzieckiem wędrować i zapełnia, zapewnia masę wrażeń, masę uczuć do niego cieplutkich. Cudny jest.